No hej, dzisiaj mam dla Was kolejny dzień jedzenia. Tym razem będzie troszkę inaczej, bo tak dużo bardziej na lenia i na szybko, ale też chcę Wam pokazać, co robię, jak właśnie mam taki dzień, że nie chce mi się stać w kuchni, ale też chcę, żeby to jedzenie było chociaż w miarę, w miarę zdrowe i zbilansowane. No i tego dnia niestety nie dałam rady wytrzymać do mojego śniadania o jedenastej, bo musiałam pojechać do centrum i troszkę się źle poczułam w autobusie, to mi się niestety zdarza, szczególnie jak jestem głodna, więc kupiłam sobie na szybko drożdżówkę. A ponieważ drożdżówkę kończyłam w domu, to pomyślałam sobie, że sobie do niej dokroję jabłko, żeby był chociaż jakiś owoc. Jabłko było tragiczne, także zjadłam tylko trochę i bałam się, że po prostu będę się z nim męczyć cały dzień. Na szczęście reszta mojej rodziny je skończyła. No i o tej jedenastej nie byłam jeszcze wystarczająco głodna, żeby zjeść takie porządne śniadanie, ale miałam ochotę już coś przekąsić, więc wzięłam sobie to rizo zero bez cukru. I ja to rizo sobie trochę poprawiam, to znaczy dodaję do niego odżywkę białkową, e, dlatego biorę zawsze tą wersję taką naturalną, bezsmakową i do tego dopiero dodaję e, odżywkę białkową, e, akurat najbardziej lubię tą pistacjową. E, I jeszcze dosypuję do tego taki miks, który sobie zrobiłam, który składa się z mielonego siemienia lnianego, z inuliny, która jest e, jakby źródłem błonnika i jeszcze takim lekkim dosłownie dosładzaczem, e, i jeszcze nasiona konopi. Ja sobie kiedyś zrobiłam coś takiego, wmieszałam w słoiku, trzymam to w lodówce, bo zmielone siemię lniane lepiej trzymać w lodówce. I potem jak właśnie jem takie rizo, czy jakąś owsiankę, czy jogurt, to sypię po prostu łyżkę tego, tego miksu. No i ponieważ to jest wszystko wymieszane w równych proporcjach, no to wychodzi, że w takiej łyżce jest łyżeczka tego siemienia, łyżeczka inuliny i łyżeczka nasion konopi. I to no, nie, nie, nie ma za bardzo smaku, także nie, nie psuje w żaden sposób tego, tego co, do czego to dodaję. No a jednak zawsze sprawia, że jest to, jest to trochę zdrowsze. Jeśli chodzi o lunch, to zależało mi na tym, żeby po pierwsze zużyć hummus, który miałam w lodówce już prawie tydzień, także była najwyższa pora, żeby go zużyć i żeby to danie było zdrowe i żeby było dużo warzyw, bo miałam już zaplanowany raczej niezdrowy obiad. Dlatego wymyśliłam, że zrobię sałatkę makaronową z warzywami i z dressingiem z hummusu. I żeby zrobić dressing, chociaż to może za duże trochę <laughs> słowo, wrzuciłam po prostu tak na oko tego humusu do miski i dodałam trochę wody, żeby go rozwodnić. Potem dodałam jeszcze trochę więcej soku z cytryny, żeby było kwaśniejsze. No i potem zaczęłam dodawać warzywa i dałam tutaj ogórka świeżego, paprykę, suszone pomidory, oliwki, dałam jeszcze ogórki konserwowe, takie już w plasterkach, żeby było szybciej.
i startą marchewkę. I do tego wszystkiego ugotowałam makaron. Ja użyłam akurat makaronu strączkowego dwóch rodzajów, bo z jakiegoś powodu miałam dwie paczki otwarte, czyli makaronu z soczewicy i z zielonego groszku. I ja te makarony strączkowe bardzo lubię, one zupełnie normalnie smakują, w sensie nie mają jakiegoś dziwnego strączkowego posmaku, fajnie się gotują. Po pierwsze gotują się szybko, bo tutaj akurat ten z soczewicy bodajże gotuje się osiem minut, ale już na przykład ten z zielonego groszku czy ciecierzycowy, który też często kupuję, gotuje się tylko cztery minuty. Są takie fajne al dente, ciężko moim zdaniem je rozgotować na taką papkę. No i wiadomo, mają też trochę białka. Na wierzch oczywiście musiałam jeszcze wrzucić moją ulubioną cebulkę marynowaną w sumaku. I powiem Wam, że ta sałatka wyszła naprawdę super. Jeżeli lubicie hummus, to na pewno będzie Wam smakowała. E, można do niej dorzucić takich warzyw i takich jakichś tam konserw, e, no jakie tylko lubicie i co macie w lodówce. To jest naprawdę super szybkie. Jeżeli nie chce Wam się gotować hummusu, nie robicie po prostu swojego hummusu, no to hummusów teraz w sklepach gotowych jest pełno, także naprawdę polecam sobie tego spróbować. E, można to zrobić w wersji takiej makaronowej, tak jak tutaj. Myślę, że jako taka sałatka z sałatą po prostu też by się fajnie sprawdziło. Można to zrobić do tego jakieś grzanki, e, czy to takie pokrojone w kosteczkę, czy po prostu jakieś takie tosty. No multum możliwości, a jest to naprawdę szybkie, zdrowe i pyszne. No i będzie super do lunchboxa gdzieś na wyjście, czy do pracy, czy na jakiś piknik. U mnie oczywiście nie może być dnia bez czegoś słodkiego, także zjadłam sobie kawałek czekolady miętowej z Auchana, którą uwielbiam. Wiem, że są hejterzy połączenia czekolady z miętą, ale ja je uwielbiam i będę go bronić. A że obiad, tak jak mówiłam, miałam zaplanowany niezdrowy, no to stwierdziłam, że trzeba do niego chociaż jakiegoś warzywa dodać. No i stwierdziłam, że najszybszą opcją będzie duszona marchewka. Miałam zamrożoną marchewkę, tą taką kolorową. Natomiast no, <laughs> nie ma to akurat wielkiego sensu w tym przypadku, no bo jak to wszystko będzie się razem gotowało, to ta fioletowa marchewka farbuje całą pozostałą marchewkę, więc no, nie, raczej nie będę tego już więcej kupować. Bardzo chętnie kupię fioletową marchewkę yy, świeżą, surową, jak gdzieś dostanę, yy, bo jest bardzo dobra, jest bardzo słodka. Może mi się uda ją wyhodować w ogródku, ale no, z moimi dotychczasowymi yy, doświadczeniami i sukcesami ogrodniczymi to powiedzmy nie mam wielkich nadziei. Natomiast jest pyszna, także jak uda mi się ją gdzieś dostać, to kupię, ale tej mrożonej kolorowej już nie będę kupować. No i ja ją po prostu robię w ten sposób, że dodaję trochę masła, trochę cukru, trochę soli i to tyle. No i tę marchewkę podałam razem z devolajem, takim gotowym z garmażu, który podpiekłam w piekarniku, razem z mrożonymi frytkami z Biedronki. Cienkie, proste, te są najlepsze. I do tego zrobiłam jeszcze w airfryerze kilka ostatnich onion ringsów, też mrożonych. No i to wszystko.
No i to już by było na tyle, także bardzo krótki foodbook dzisiaj, ale chciałam Wam też pokazać taki dzień, kiedy no, nie robię nic szczególnie ekscytującego i ciekawego, kiedy jem tak bardziej w pośpiechu i, i gotuję bardziej na lenia, no bo takie dni też się zdarzają. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujcie, to zróbcie to teraz i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!